W ciągu kilku godzin doszło do tego wyjazdu. Powody były różne naprawdę. Jednym też między innymi była ciekawość czegoś, co tam znajdę, że tak powiem. Wielu kolegów mi opowiadało, jak tam jest i, i też chciałem zobaczyć, jak, jak to wygląda na własnej skórze. Oczywiście fundusze, które dzięki temu, że tam grałem, przekażę na swoją fundację, ale to jest tak jakby zamiar, który miał być w ogóle nieupubliczniony, aczkolwiek nagonka się taka zrobiła w kraju, czego nie rozumiem, bo, bo nie powinno się człowiekowi patrzeć, co robi i czym się zajmuje. To jest każdego prywatna sprawa i mamy demokrację w państwie, ale trudno, no tak, tak już się wydarzyło, także, także no. Ja się cieszę po prostu z tego wyjazdu z jednego też względu, że zobaczyłem coś, <laughs> czego naprawdę nie mogłem, nie mogłem sobie wyobrazić. Jest podejście do, do sportu w zupełnie inny sposób jak, jak, jak u nas w Polsce. Tam panuje odpowiedni taki luz charakterystyczny dla, dla krajów arabskich i naprawdę trzeba się nauczyć tego życia, żeby, żeby tam funkcjonować. Dla mnie było to strasznie trudne, ale bardzo miłe przeżycie i ciekawe doświadczenie. Przyjechałem od razu na mecze, więc nie mogę za dużo powiedzieć o tej drużynie, bo ciężko mi jest w ogóle w jakiś sposób ocenić. Grałem z Juantoreną, który, który jest klasowym zawodnikiem i mniej więcej we dwie osoby gdzieś tam trzymaliśmy tą grę. Było róż-, kilku różnych fajnych zawodników, którzy naprawdę prezentowali ciekawy poziom, ale, ale też nie oszukujmy się, ten poziom nie jest, nie jest taki jak w Polsce, więc, więc tak jak mówię wcześniej, pojechałem zobaczyć coś, coś zupełnie innego. Ludzie są bardzo otwarci, co gdzieś tam na Mistrzostwach Świata klubowych, które tam spędzaliśmy i, i które tam rozgrywaliśmy, nie było tego widać w tym momencie, gdzie się przyjechało do kraju, do danego klubu, z, z danego kraju, no, no jednak zupełnie inaczej się tą taką e, gościnność odczuwa.